Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w stroju dnia ze spaceru do lasu, z bardzo prostego stroju dnia do takiego miejskiego spaceru po lesie, oczywiście, o ile to ma sens, miejski spacer po lesie, ale w każdym razie mamy piętnaście stopni, piękną pogodę i strój, który składa się z trzech polskich marek, właściwie z czterech elementów, ale to są trzy polskie marki i jeden amerykański klasyk. W końcu na luzie, jak ja lubię taki styl, ostatnio wiecie, że ja nie przesadzam, już nie ubieram się tak jak jakiś czas temu, strasznie mi się klimaty modowe poprostowały, ale wracając już do meritum, czyli do tego, co mam dzisiaj na sobie. No więc mam nowe boyfriendy z Medicine. Widzieliście ostatnio we vlogu, że byłyśmy z przyjaciółką na zakupach. Kupiłam sobie boyfriendy z takimi um, kremowymi, beżowymi, ciepłymi przetarciami. To mi się podoba, że te przetarcia są właśnie i lekkie dziury w kolorze ciepłym. No i boyfriendy luźne, ja już lubię wiosnę. Kiedy ostatnio założyłam boyfriendy, to mówię, kurczę, jak fajnie, w końcu fajna pogoda. Można nosić luźne spodnie, a nie ciągle te obcisłe spodnie. Jak ja nie lubię obcisłych spodni. W każdym razie wygodne boje. Do tego t-shirt polskiej młodej marki, czyli tak, boje Medicine, t-shirt polskiej młodej marki The Odderside. To jest t-shirt, który uwielbiam, mam go od listopada i coś czuję, że będę w nim śmigać całe lato. Może się tak zdarzyć, dlatego że już wiem, że to był bardzo dobry zakup. Ten t-shirt kosztował ponad stówę, ale on jest bardzo ciekawie wykrojony, luźny, z bardzo dobrej um, gramaturowo bawełny, świetnie się pierze, prałam go już chyba z trzydzieści czterdzieści razy. No i generalnie go polecam, on jest też w różnych kolorach, ja też mam szare, dwa zresztą mam szare, bo mam szary niebieski, szary gołębi, taki bardziej, ale w każdym razie t-shirt wygodny, do tego płaszcz na wierzch, trencz mój staranko. Ciągle piszecie, że już go nie ma, że szkoda i tak dalej. No wiecie co, przykro mi, wszystkie się sprzedały, po prostu. No, no tak jest, no. Poleciłam, naprawdę uważam, że jest rewelacyjny, no i już go raczej nigdzie nie ma do kupienia, chyba że stacjonarnie go gdzieś dorwiecie, albo musicie po prostu szukać gdzie indziej swój. No i jeszcze konwersy, czyli to jest ten amerykański klasyk, to są konwersy skórzane. Wydaje mi się, że jest jeszcze trochę za ciepło na te szmaciane, a skórzane kupiłam jesienią zeszłego roku i właśnie już na jesień i na wczesną wiosnę sobie w tych konwersach teraz śmigam. Do tego jeszcze delikatne złote akcesoria, gwiazdka z Apart. Często o nią pytacie, bo często na snapie widać, jak ją pokazuję. No i jeszcze jakieś tam bransoletki, lekki pierścionek, taki luźny, casualowy, bardzo wygodny i fajny miejski, miejsko-leśny strój dnia. Także mam nadzieję, że Wy również skorzystaliście z tej pięknej pogody, że Wy również trochę pospacerowaliście. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!